Natomiast no, to jest kwestia wyćwiczenia. Myślę, że największy problem z tym poczuciem odrzucenia, strachem przed hejtem, właśnie mają osoby, które bardzo, bardzo mało znają siebie samych i, i żyją na tych zranieniach emocjonalnych. Na tym nieprzepracowaniu właśnie tych swoich zranień, wszystkich, które mieli w dzieciństwie, tak? Swojego poczucia tego, co przeżyli w rodzinie. No i tak jak mówisz, ty to nazywasz tym, tymi paktami, zapisami, czy, ale to jest, to są takie, no w psychologii też mamy na to termin, to są niedokończone biznesy, unfinished business, tak? Że coś ci się musi odtworzyć, dopóki nie załapiesz, co się dzieje.
Tak. Proces się musi zamknąć.
Tak, dopóki nie zrozumiesz dlaczego.
Koło się musi przewrócić. Tak. Jak...
I wtedy dopiero możesz y, zmienić. Nie znaczy, że to ci się nie przytrafi już nigdy więcej w życiu, że nigdy więcej nie trafi ci się taka, a nie inna sytuacja, ale jak już znowu będziesz w tym miejscu, to nie powtórzysz tego samego błędu. Po prostu spojrzysz na to i powiesz, okej, ja wiem, co to jest, ja w to nie idę.
Tak.
Nie? I wtedy jest zupełnie lżej się żyje. Lżej się żyje, bo ostatecznie, kurde, czy my naprawdę chcemy tracić czas?